Czy właśnie podjęliśmy spontaniczną decyzję, że jedziemy nad morze? Tak! Wyjechaliśmy po 20, więc dojedziemy tak 24 po północy, będziemy tam pewnie chwilę, chyba że nadrobimy, bo jedziemy bezpłatnymi, żeby to oszczędzać i wydać więcej nad morzem. Znowu. Więc no fajnie, pogoda ma być po prostu ponoć okropna, ale no zobaczymy. Zobaczymy, może będzie fajnie.
Nie ma być ponoć okropno, mówiłem, że będzie słońce.
Bo słońce ma być tak za chmurami przez 2 dni, a dopiero pojutrze ma padać od 19. Ale tak ma być. Tak mówiłem, że ma być jakby trochę pochmurno, a nie mówiłem, że będzie całe słońce. Mówiłem, że w piątek ma padać od 19.
Chyba zaraz zawrócimy, będziemy wyjazdu.
<laughs> Nie, nie. Nigdzie nie zawracamy, jedziemy, pa! Dojechaliśmy, jesteśmy i jest póki co słońce, więc się cieszymy. Korzystamy póki można. Plażing, smażing, opalanding. Błażej już stwierdził, że jakby idzie pochmurne niebo. No nie wiem, czy tam, gdzie ty to widzisz?
Nie widać?
No dobra, no teraz chwilowo zaszło. I on już się ubrał cały. Już mu zimno.
Zimno.
Zimno. Mhm. Tu trzeba łapać słońce, póki jest. Zaraz, zaraz wyjdzie i zobaczycie. Zostańcie tutaj ze mną. Zaraz słońce wyjdzie. Za tak 3, 2, 1, 1, 0. Słońce nadchodzi, tak trochę wolniej, ale jest. O. Jest pięknie?
Ale poczekaj, poczekaj 5 sekund i za chwilę ci się skończy liczenie.
Jest pięknie. I jest ciepło, jest ciepło. <laughs> No dobra, może coś większego idzie, ale ja to się opalam. Ludzie tłumnie ruszyli na plażę, a my z niej wracamy, bo nam generalnie zimno się zrobiło.
Siedzieliśmy przez cały dzień, pogoda była piękna. Mamy godzinę 20.
Mamy godzinę 11. <laughs> Siedzieliśmy tam pół godziny i tyle w temacie. Więc pogoda nie rozpieszcza.
Jak tam fajnie jest.
Super.
Chmury, słońce.
Chmury, więcej chmur.
Tylko śniegu brakuje.
Błażej chce robić demokratyczne wybory odnośnie tego, czy wracać dzisiaj, mimo że przyjechaliśmy w sumie też jakby nie patrzeć dzisiaj w nocy.
Dzisiaj.
No, mówi, że będzie głosować w imieniu kotów jeszcze, więc myślę, że przegram, ale no zobaczymy, zobaczymy. Dajmy może sobie czas do wieczora.
Czas pokaże, czas pokaże.
Czas pokaże. Będziemy update'ować na żywo, na bieżąco. Więc okazało się, że dopiero teraz jest po 11 i zaczęło kropić.
Jest pięknie.
Jest cudownie. Ło, na Boga, jak to pięknie.
Kotki się ucieszą, jak nas zobaczą.
No, albo powiedzą tak szybko. Rozważamy powrót. Słuchajcie, nie wiem, czy jednak nie wrócimy dzisiaj. Jest tak zimno, że aż założyłem koszulę jeszcze i buty normalne. Ale idę na kiermasz z książkami zobaczyć, czy jednak są jakieś książki. Ciocia mówi, że są, więc idę zobaczyć i poszukać. Pionę udało mi się kupić. Wziąłem My Policeman. Oglądałem ten film na Netflixie już dawno temu w sumie i mi się podobał, więc stwierdziłem, że to była chyba jedna z najlogiczniejszych pozycji, która tam była, więc mówię sobie wezmę. Już i tak nie wiadomo, czy dzisiaj, czy jutro wracamy, czy w ogóle. Czy nie zaraz. <laughs> Więc zobaczymy, no pogoda jest po prostu no pochmurna, jest strasznie. Więc no zobaczymy. Chin chin.
Dzięki.
Ja się oczywiście polałem. Jak wyglądają wakacje nad polskim morzem? Właśnie tak. Zimno. Pada. Doczekaliśmy się godziny 17 i słońca, prawda? Machamy. Jak w Stanach. Machamy co krok. Co krok machamy. Ale słońce w końcu wyszło. Ja chciałem się w ogóle już cofnąć i żeby się położyć i żeby to wykorzystać. Oni stwierdzili, że chcą iść dalej i potem się położę, a potem to już pewnie słońca nie będzie. O Jezu, a tam ludzie pływają. Boże, Boże. Zastanawiam się, jak ludzie szukają bursztynów na tych takich różnych tam miejscach. Oni z czymś tam chodzą i szukają, nie wiem, znalazłem coś takiego. Bardzo ładny, nie wiem, czy to się ten kamyczek, ale nie sądzę, że to jest bursztyn i powinienem tak nagrywać, bo wyglądam jak stary dziad. Chociaż już tym starym dziadem jestem. <laughs> Ha! To chyba musi być najbardziej denerwujący dźwięk dla zwierząt w takich miejscach, nie? No, biedne, śpią.
Śpią sobie. To największa atrakcja turystyczna.
Kiciuś.
Morze, wieczór. Czasem słońce, czasem deszcz, a teraz deszcz. A my robimy grilla. Pokażę, jak to wygląda, ponieważ to był nie lada wyczyn, żeby w naszym towarzystwie rozpalić to małe ustrojstwo, ale się udało. Machamy fanom. Pozdrawiamy was wszystkich. Dziękuję, że przyszliście. Do zobaczenia kiedyś. Pozdrawiamy ze statku.
Pirackiego.
Płyniemy na Bałtyk. Pływamy w pełne morze.
Płyniemy
Ale buja.
do Stanów.
Płyniemy do Stanów? Tak. Pamiętniki z wakacji. Pozdrówka. Ale naprawdę, tak świeci to słońce teraz tu. Błażej śpi. Prawie już go ululało w tym bujaniu. Ale pogoda się zrobiła bardzo ładna. Powiedz, gdzie płyniemy?
Przed siebie. Nie, bo ja nie potrafię R mówić.
A co mówią piraci? Co?
AR.
Już nie. No co mówią piraci?
AR.
R.
<laughs>
R. Może jednak zostajemy.
Niech się to nie zmyli.
Niech to cię nie zmyli.
Już?
Słońce mnie razi.
Słońce cię razi. I tą piękną pogodą kończymy jakby nasz pobyt nad morzem, bo niech to nas nie zmyli.
No to piękna, to nie wiem, ale...
No jest w miarę okej. Ale no, wracamy do domu, wracamy. Więc do zobaczenia w następnym odcinku.